Dzisiaj w cyklu 1 minuta o wsiąść do pociągu Europa. Jest to typ gry familijnej. Mechaniki, jakie występują w tej grze, to budowanie połączeń, dobierania kart, zbierania kolekcji, zarządzanie ręką oraz push your luck. Jest to gra od 2 do 5 graczy, od 30 do 60 minut oraz dla graczy od 8 lat w górę. Celem gry jest zdobycie jak największej ilości punktów poprzez tworzenie nowych połączeń, realizację biletów, tworzenie najdłuższej trasy oraz niewykładanie dworców. W swojej turze gracz musi wykonać jedną z czterech akcji. Dobranie kart wagonów, utworzenie połączenia, dobranie kart biletów albo budowa dworca. Kiedy któremuś z graczy zostaną dwa wagoniki albo mniej, zaczyna się ostateczna runda, każdy z graczy gra po jeszcze jednej rundzie i przechodzimy do punktacji. Do punktacji końcowej liczą się dotychczas zdobyte punkty na torze punktów, premia albo strata punktów za bilety, za zachowany dworzec albo za jak najdłuższe połączenie, czyli premia za Europejski Ekspres. Plansza jest duża, kolorowa, dobrej jakości, z dobrego kartonu, tak samo karty są płótnowane, nie potrzeba koszulek. Dobrze wykonane plastikowe detale, wagoniki, dworce, plastikowa wypraska oraz samo pudełko jest z dobrego kartonu, wytrzyma długo. Moja ocena całości 7 na 10. Do następnego.